Ja do Lorda Andre, spotkałem coś dziwnego, wiemy już co się stało, już przybyli paladyni do miasta, idź do Andre, na pewno chce się z tobą spotkać. No dobrze, już idę, i uważajcie w nocy na tego potwora. Co tutaj robicie? Przyszliśmy zajebać, mm, znaczy się zabić tego co pożera ludzkie narządy. Widzieliśmy go w Górniczej Dolinie, wysłaliśmy jednego, żeby go zabił. I zgadnij co nam przyniósł nasz strażnik. No co? Właśnie o to chodzi, że gówno. Jego ciało bez wątroby. Słuchajcie szanowni obywatele miasta Khorinis, po lasach grasuje potwór, pożera on ludzi. Lord Hagen ogłosił, żeby nie wzbudzać paniki w mieście. Sytuacja jest pod kontrolą, jednak nie chodźcie po lasach bez żadnego oręża. W lesie widziałem potwora, wiemy, wieczór pójdziesz na farmę Roberta i będziesz ich chronił. Pojebało cię, jeśli nie pójdziesz to naślę na ciebie wrzoda. Oczywiście, że pójdę, mam ich chronić, a kto mnie ochroni? Zaraz, co to było? Zaraz wyproję ci wszystkie flaki, daj mi jeść, zostaw mnie. Co to? Jakiś strażnik, jesteś spragniony wiedzy, nie pomocy, dorwę cię wcześniej czy później. Jest osiemnasta, dnia dwudziestego, to ty mnie uratowałaś, nie farmerzy, ten potwór cię gonił, będzie na ciebie zły, bo rozciąłeś mu rękę, lepiej uważaj, to ty mnie uratowałeś. Tak, dziękuję ci, nie ma za co, przecież szłeś to aby nam pomóc. Tak, ale ty mi pomogłeś. Tak, ale jak ten potwór wycelował toporem we mnie, to ty rozciąłeś mu rękę. No to ja idę do miasta, zabiję tego potwora, jeśli tylko się znowu spotkamy. Nie ma go, muszę szybko iść do miasta.